Piotrek, zachowujcie się naturalnie. Jak się uderzył!
To się zachowałem naturalnie.
No przepraszam, przeze mnie.
Ale się cieszy. Ale się cieszy.
Co, Lukusia, się patrzysz? Taką różową kokardkę masz. Widać, że to dziewczynka. Czekaj, jaka tam
Maksiu zrobił przystawkę.
Ty już się bierzesz za galaretę. Dobra. Luka. Tak, tak. Oj, już kokardka trochę ci na bok zeszła. Proszę, co tu się dzieje?
A co ty tu robisz? Co ty masz w buzi?
Ale smakołyków. A Luka do butów się dopadła.
Nie, teraz zagląda coś tu, coś. Co ona tam je?
Ale Max przyjechał w starych butach, więc ja się śmieję, że może zjeść te jego buty.
A ona chyba tą kokardę zrzuca. Już nie widzi przez tą kokardę w ogóle, spadła jej.
Zamiast wziąć nowe. Spadła jego kartka.
A nie, to ona zrzucała łapami sobie przed
Trudno.
Łapami sobie zrzuca.
chwilą.
Dobra, później poprawię.
Stój.
O, kroimy. Kołacz taki, jabłecznik, sernik i jeszcze coś będzie. Tomek myje naczynia.
Sowy i babka.
Mhm.
Jeszcze babka będzie.
O, babkę jeszcze przywieźliśmy.
Jak nie wiem, jak się otwiera tą babkę. Ło.
Ło, jaka babka.
O, to bosko.
To chyba taka bardziej dekoracyjna.
Ło. Jaka babunia.
<laughs> Fajna.
Lukier robiła Nutella.
Jaka kształtna. <laughs> Nie mogę nagrać przez ciebie. A Piotrek tu dekoruje babę naszą.
Babko, babko, udaj się.
Udaj się.
Jak się nie udasz, to cię zjem.
Jak się nie udasz, to cię zjem. <laughs> Tylko nie na podłogę, Piotrek. I na te twoje piękne skarpetki.
Ciężko wycinko.
Ja nie widzę takich rzeczy na podłodze.
Chyba starczy tego.
Mój wzrok już mi na to nie pozwala.
Chyba starczy tego cukru.
Jeszcze półpaczki mam.
Nie wiem, dla kogo ten cukier, chyba że boki masz obsypać.
No to dla Niemców, bo Niemcy lubią słodkie.
A może boki masz po prostu obsypać każdy i to się przyklei. Proszę, jaką wielką babę mamy.
Czekaj, podsuniemy trochę.
Pandoro.
Kto kroi babkę?
A ty chcecie jeść babkę?
O, tu noża nie ma, nikt nie przyniósł noża.
Chcecie jeść babkę?
A później kto to zje taki?
Chcemy jeść babkę?
Chcę jeść babkę?
Najpierw ciasto zjedzcie.
Siedzimy, jemy pyszne ciasto.
Ale ten jabłecznik dobry. Ho, ho, ho.
No, naprawdę.
Szarej chyba.
Kawa jest, czekolada. Max pije nawet latte.
Obciążyć tą kartę, bo... Ale co, trzeba ją sprawdzić.
No i tutaj mi też już nie to mi się już nie włączyło.
Dobra. Może ty masz kabel uszkodzony?
No kabel możesz mieć uszkodzony.
Mówiłam ci.
Tylko kabel?
Kto to tu jest? Niunia jest?
A po co ci w ogóle
Pięknie patrzy.
No też nie wiem.
hasło tutaj?
Kochana.
A to mi też się już nie włącza.
Dobra, co my tu mamy?
Jak hasło jest potrzebne?
Tak, niech będzie.
I tutaj też czasami miałem błąd graficzny.
Ktoś się włamie nam do domu czy coś.
Ale co, Windows wyskakiwał błąd, czy co to było?
Nie, graficzny błąd po prostu monitora.
To kabel masz strzelony.
Że jakieś paski się
Ja jestem
Tak,
pojawiają?
mądrzejsza.
widzę, wszystko w pikselach było.
Powiedziałam od razu, że kabel pewnie. A to od razu mu sprawdź przynajmniej.
Można coś ściągnąć, to ja sprawdzę tą kartę, bo ona się wywali jak coś.
Siema.
Jak coś.
Jak się masz? Jesteś na imprezie?
Którą przeglądarka jest aktualna?
Firefox.
Jakaś zdziwiona.
Co to jest?
A ty już masz 10.
Explorer.
Windowsa?
Mam.
Masz już?
Dziesiątkę.
Wow.
Nie jedenastkę.
A.
Będzie komp.
A to ja mam 11, tak?
Aga sobie.
Oglądamy stare zdjęcia.
O, to ja z bratem takie długie włosy miałam, nosiłam.
Co tu masz za zdjęcia? A masz jakieś nas?
Tutaj nie akurat, to są te same staroci wyciągnęłam.
Nie ma. Aha, aha.
A to taki chłopak jeden.
Uuu, jakiś twój kawaler.
Jak byłam w Gdyni, u ciotki na ten, poznałam go tam. Na wakacjach.
Ale niewyraźne zdjęcie.
Tu masz wyraźniejsze.
No to jest niewyraźne.
On później aż do mnie przyjechał do brzegu za mną. Do technikum się zjawił, ja dyżurna w szkole.
Proszę.
Taki wstyd na całą szkole, on przyjechał za mną.
Zakochał się.
No, a on aż z Kielc był.
Mhm. Mhm.
Tylko że pracował w stoczni.
Mhm.
A u ciotki wynajmował pokój.
<laughs> No widzisz?
No. To ciotka go poprosiła, że mnie...
Co jeszcze masz? A tu masz więcej z nim! Tu następne.
Tak. Ciotka prosiła mnie, żeby poprowadza mnie po Gdyni i on mnie oprowadzał wszędzie.
Aha.
Mm.
I wpadłaś mu w oko.
No.
No taka laska. Się nie dziwię wcale.
Mm.
Widziałeś babcię?
Jaka szczupła byłam wtedy.
Czekaj, pokażemy Aleksowi.
Jaka szczupła.
Zobacz, jaka babcia laska. Tutaj z chłopakiem.
Ło.
To ile masz tu lat?
Tu chyba miałam 19 albo 18, jakoś tak.
19, wow.
Nie, 18, 19, bo do technikum chodziłam.
To w maksa wieku.
No w czasach myśmy byli wtedy.
Ciocia. Ale autko.
O, tu też. W Rożnowie.
Po lewej moja mama.
Włosy długie.
Ale twoja mama była całkiem do cioci podobna.
Mhm.
A to z ciocią?
Bozie. Tak.
Mhm.
To tam myśmy wtedy na czasy razem pojechały. Z wujkiem.
Mhm.
No ja robiłam zdjęcia, to ksiądz jest ten, co myśmy jeździli na pielgrzymki i ci ludzie też jeździli z nami. Z chórem, z chóru.
A to ja. <laughs> A to z kim?
To młoda dziewczyna, jak przyszłam do Meprozetu, pierwszy karnawał w Meprozecie był.
Mhm.
No i ten facet tak się do mnie przyczepił, podrywał mnie jak nie wiem co. Wypił sobie i tak się przytulał do mnie, tego, robił zdjęcie sobie. A niższy był ode mnie, tylko że on się tak specjalnie robił, żeby wydawało mu się, że jest wyższy ode mnie.
Mhm, mhm.
Jakie były modne wózki?
Super.
Mm.
Mhm.
To było robione w Kochłowicach, myśmy mieszkali, taki zameczek był. Kiedyś chciała pojechać zobaczyć, wiesz?
Tak?
O, mój tato.
Tato, no.
Super, ale ładna.
Kto?
Laska, no ty!
Ja? A, no, fajne zdjęcie.
No.
No kiedyś było takie modne, bo fryzury były takie modne.
To ja się nie dziwię, że tato się zabujał. No.
Tutaj jeszcze tutaj.
Aha.
Wiecie?
Tak, no, ktoś ustawił płytę.
Co się dzieje?
Płyty jest tak.
Przyszłam na kontrol.
Ja na pewno tak na 90 już procent karta.
Karta się wcina.
Tylko chcę odpalić, a tu nic takiego nie ma z grafiki. Bo to taka podstawowa płyta.
Ale co, zepsuło się coś? Przecież działał, jak odpalony był.
No, wyskakiwało te błędy graficzne.
Wyskakiwało. Tak?
Tak.
To jednak nie kabel?
Tak, i później się włączył.
Nie.
Nie, nie, nie.
A, to się nagadaliśmy. To będziesz miał po prostu przerwę od kompa teraz.
Chyba w najgorszym przypadku wujek mi
Nie no, kompa może wziąć, tylko przełączę mu na grafikę, będzie mógł...
Na płycie graficznej jest karta.
I tak. Ale nie ma przełącznika. Bo tu się ustawia. Nie wiem.
Może trzeba dołączyć tam?
A nie, czekaj, a jest, Boże, ślepy jestem.
No ślepy, skleroza, starość, Tomek.
Dobra. Dobra.
<laughs> Przyszłam komplementy prawie.
Można przełączyć kabel do płyty głównej.
Coś sprawdzają.
Na pewno ma.
Dobra, idziemy oglądać dalej zdjęcia.
Gdzie na pewno ma?
No musi mieć.
Zadyma się tu dzieje, Boże.
Po co?
No stać na palec.
Czterech facetów się zebrało.
Dobra.
I śmiechy, chichy. A ty co robisz?
Tak jeszcze raz sprawdzić.
Co robisz? Odpoczywasz sobie?
A tu do Aleksa musimy
Nie ma.
Odpoczywa dziewczynka?
sprawdzić.
Kochana? Ale naburmuszona. Jesteś?
Nie wiem.
Tylko że on tu po 30 jest. I że ty jesteś do niego podobny.
No.
A co ty tu chcesz zjeść? Proszę, weszła. Co ty robisz? Łobuziaru.
To ja mam
Co bierzesz, Tomek?
Zaczynamy właśnie grę w Monopoly.
samochód. O.
Co bierzesz sobie?
Będzie ciekawie.
Tomek to hamburgera na pewno.
A co jest do wyboru?
Te trzy.
To ja telefon biorę.
No Tomek na pewno hamburgera. A jednak nie, samolot.
To ja mam hamburgera.
Samolot sobie wybrał. Co
Kostek chyba nie
A
to mojego buta?
mamy.
to ja sobie wziąłem. A to tam ma iść na start.
Czekajcie, bo chyba kostek nie ma.
Co to się mój but przechyla?
Dajcie mnie na start. Dobrze, pijemy tutaj, jemy ciasto i gramy. Impreza będzie.
No właśnie nie ma kostek tam.
A gdzie jest kostka?
Będzie się fajnie grało, mam nadzieję, że będzie jakaś zadymka i się będzie
O, nie mam kostek. Szkoda.
No to nie gramy.
coś działo, będzie gra pełna emocji. Nie mamy kostek i chyba nie będzie gry.
No to walkowerem ja wygrałem.
Max, daj ty kostkę.
To zrobimy zaraz karteczki i będziemy losować 6, 5, 4.
A może braliśmy w Niemczech do takiej zabawy na Halloween?
Jest!
Jest kostka!
Jest!
A przeczytaj, bo ja w instrukcji widziałem, że tam dwie są.
Oj, tam jedna wystarczy.
Ale z jakiegoś powodu są.
Będziemy mieć jedną.
Pewnie jedno pole jest jakiś ten.
No, taka wielgachna.
No dobrze, że chociaż jedna jest.
Jest kostka.
Możemy?
O co to jest?
Szansa, szansa.
Szansa na sukces!
To czytaj.
No,
Uwaga, uwaga!
A kto to czyta?
ja bez okularów to nie przeczytam.
Kto czyta?
Szansa.
Piotrek czyta.
Zwiedzanie miasta. Idziesz do Pałacu Kultury i Nauki. Jeśli przejdziesz przez start, pobierz 2 miliony złotych. Uwaga, to nie chmury,
Co to znaczy?
To
Pałac Kultury trzeba
to
pałac...
znaleźć.
pałac.
O, Aleks, co? Kupuję.
Muzeum Zabawkarstwa Kielce.
<laughs>
Za milion kupuję.
Nie byłam. Byliśmy w Kielcach?
Nie.
To przejmuję.
Nie byliśmy w Kielcach.
Ostatnio już planowali Kielce.
Dobra.
No, musimy się wybrać do Kielc.
A to jakaś inna gra.
Bo to Kielce, Kielce, Kielce są bracia.
Nie sięgnę tam.
Dobra, teraz ja rzucam, żeby było już dobrze.
Ja gra.
2.
A kto tu wygrywa w końcu, na końcu?
Ty. 6. Max z telefonem 6.
Na czym to chodzi, żeby wygrać? To co?
Każdy musi zbankrutować.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6.
Pozostali zbankrutować?
Tak.
<laughs> Płacę ci coś.
O!
Ile? Ile chcesz?
60 tysięcy.
Ile kasy?
Nie.
Mało tam jest.
60.
60 tysięcy. Tak?
Te niezabudowane, 60 tysięcy.
To sporo.
Dzięki.
Najmniej zapłacić.
No.
Teraz ja.
To jedno z minimalnych.
Tak, Piotr. Nie śpi.
2
2, tak samo jak ja.
i 5, 7.
7. O, jedno polo dalej. Na szansę.
Kim jesteś?
Autem.
Na szansę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Szansa, szansa na sukces.
Szansa. Czytaj szansę swoją. Co tam masz?
Zatrudniasz sławnego dekoratora wnętrz. Za każdy apartament płacisz 250 zł.
Trzeba płacić.
Za każdy hotel płacisz 1 milion złotych.
Nie masz nic, to nic nie płacisz. Masz fuksa. Tomek. Nic nie płacisz. Jaki rzut?
Ło.
4.
4, 8.
8. To dalej o jedno pole od Tomka,
Raz, dwa, trzy,
Ale 2 razy 4
od Piotrka.
cztery, pięć, sześć,
wyrzucił to.
A,
A, no.
siedem, osiem,
dobra.
Ale możesz kupić. Tu.
osiem.
Dobra, kupuję, co tam?
Planetarium Toruń.
O, planetarium.
Ile to?
O!
1 milion.
Jezu, szklankę rozwali.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
O,
Kupuję.
Stadion Śląski i Chorzów.
Stadion Śląski Chorzów.
O!
Byliśmy.
1,6 miliona.
Ile?
Byliśmy w Chorzowie.
1,6 miliona.
O, dobra.
No, Tomek, wyskakuj z sianka. Dawaj, dawaj, dawaj.
Tam masz 5 milionów widziałam.
Ja jak zwykle nic nie kupię, no normalka. Mamo, ty rzucasz.
Aha.
On się rozliczy.
Czekaj, niech on kupuje tak. O.
Uwaga. 2, 3,
Masz, możesz zabankować.
3, 5.
5. Gdzie ty jesteś? A tutaj.
Tu.
2, 3, 4, 5.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
O, kupujesz coś.
O!
Ile to kosztuje?
A drogie.
2,8.
Ale co to?
O, kupujemy.
Uuu, masz to? A co to w ogóle?
Co to?
Coś Łódź.
No mam.
Byliśmy w Łodzi.
Dwa.
Piotrkowska.
O, byliśmy na Piotrkowskim.
Piotrkowską w Łodzi kupujesz! <laughs> Byliśmy.
Jak ktoś tam staje 240 tysięcy.
Fajny filmik jest.
Jedynka, dwójka, trzy.
No tak, bo ty rzucasz.
Raz, dwa, trzy.
Ło.
Wielka Krokiew Zakopane byliśmy ostatnio.
Ma, jest? To biorę. Ile?
1, 4.
Po dwa razy się rzuca.
Piotrkowska.
3.
3, 1, 4,
Raz, dwa, trzy, 4.
No ale nieruchomości to też się do zysku liczą pewnie, nie?
4, nic. Teraz ja. 4, 4, 8, czyli dwa razy będę się ruszała.
Czy tylko gotówka się liczy?
Raz, dwa, trzy,
O?
To się liczy do wygranej gotówka, czy nieruchomości też?
cztery, pięć, sześć, siedem, 8. Stadion Śląski czy jest? Kto ma Stadion Śląski?
Wujek chyba.
Tak.
Ile ci płacę?
Teren niezabudowane, tak?
Tak.
120.
Jak zabudowany? Nic tu żaden domek jest.
Niezabudowane.
Niezabudowany.
Aha.
Zabudowany byś musiała 3 razy więcej płacić.
100.
Więcej.
Ale no. Ciągle płacę tylko.
Ale
No 5 razy
120. Ale
jeszcze raz
więcej.
jeszcze raz rzucam, bo miałam dwie czwórki.
rzucasz.
Jeden raz rzucam?
Jest raz.
Dwa razy mogę rzucić?
Tak.
Tak.
A już myślałam, że...
Dwie kostki.
1. 5, 6.
6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Parking, no nic.
Parking chyba zbierać pieniądze z środka.
No, nic. Zależy jakie zasady, ale w tych zasadach pisze, że nic się nie dzieje.
Stoisz kolejkę.
Tak?
Ja mam pecha jakiegoś.
No.
Jak nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje.
Ale smutno.
Bezpłatne.
1. 6.
6.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Wielka Krokiew Zakopana. Ktoś tu
Komuś płacę.
Max.
przecież był.
Co?
Tutaj.
Płacisz 100 tysięcy.
Czemu?
Maxowi.
No to twoje.
Dostajesz 100 tysięcy,
A.
Jezu, my coś słabo, Piotrek.
Max.
Czekaj.
<laughs> To chyba
<laughs> Moją kasą!
Familię.
Moją kasą co to jest?
No patrzę, leży 100 tysięcy, no.
Kasa familijna, tak rodzinna.
Tak. Wszystko w rodzinie zostało.
<laughs> Tak.
2.
Bo nie zostaje raczej.
<laughs>
1. Kogoś zmiotło.
Mnie chyba, tak?
Ciebie.
Nie, ciebie.
To ile?
Tu. Co to jest?
Kasa społeczna.
Kasa społeczna. O, będzie czytanie jakieś.
A co to? Sprzedajesz swoją firmę komputerową. Pobierz 2 miliony.
Uuu.
Ło!
I co, mam to złożyć tutaj?
2 miliony dostałeś?
Te.
Wow.
Mam to dać?
Tutaj.
Tak, tak, tak.
Tak.
Nieźle, teraz mama.
No, to masz szczęście.
5.
5, 7.
7.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Szansa.
Szansa na sukces!
O!
Szansa, szansa, szansa.
Tor regatowy Malta. Jeśli przejdziesz przez start, pobierz 2 miliony.
A gdzie ten tort?
No to na pewno przejdziesz.
Przejdę na pewno.
Na pewno.
Przejdziesz, no.
A gdzie?
A gdzie ten tort regatowy
Szukajcie.
Nie wiem.
jest?
Tu.
Tutaj nie ma. Tak, jest.
To ile?
Ojoj, to aż tam?
Malta, no.
2 miliony.
Tak.
Ja, ale wy macie
I co,
Raz.
fajnie.
możesz teraz kupić to?
Tak.
Dwa.
Teraz za 1,400.
Tak.
A co to jest?
I możesz kupić.
Tor regatowy Malta. 3. 3.
6.
6.
<laughs>
<laughs> Dobrze rzuciłeś.
Też mi się to podobało.
Nie.
Też mi się to podobało.
Też bym tak rzucał.
6 i 6.
Mogę jeszcze raz.
No nie, no nie wygłupiajcie
Ja nie
Może niech
się.
widziałam.
kostka jakiś obrót zrobi.
Mogę jeszcze raz rzucić tą drugą
No to rzuć jeszcze raz.
Do więzienia od razu.
liczbę.
Co znowu nie kręciła się? Przecież porządnie.
Raz, dwa, trzy.
Wow, to
Wielka krokiew Zakopane. To 100 tysięcy.
Czy ja to jest?
Ło, dzięki.
Czyja to jest? A to no.
Dlatego Max się tak domagał. <laughs> Już chciał zarobić.
no dobra.
Iza, ty teraz.
1. Ja nie wiem, jak ja rzucam. 3. Mogę kupić! Stocznia Gdańska, proszę państwa. 2 miliony 200.
To już ktoś kupił.
Nie, nic, to Śniegwiazdkę chyba nikt nie kupił, co ty?
Aha. 2 miliony, 2,5 ci dam, ty mi wydasz.
Nie wydam.
Jest mój pierwszy zakup.
Ile kosztuje?
No i za jeszcze kupę milionów ma tam jeszcze 2 razy po 5 milionów ma.
2 200. Bo nic nie mam.
O.
Pierwszy mój zakup.
No ja też mam jeszcze 5 milionów.
O, lotnisko.
8. No to kupuję.
Lotnisko.
Ale trafiłeś.
Jakie?
Balice jakieś.
2 miliony.
Balice. Kraków.
A to fajne lotnisko.
No masz po 2 miliony. Ile ty masz? 12 milionów dajesz? 11?
No ty sam się kantujesz, Tomek, a potem mówisz, że cię inni oszukują.
Co ty dajesz?
Mówiłem, że chcieli okantować.
Zobacz, jak ty liczysz. Tak.
Jezus Maria, 2 miliony, a on daje 11.
4. Stocznia.
O, kupujesz.
Nie, muszę
Wow.
Coś ma chyba.
zapłacić komuś.
Tak?
A mama chyba.
Mi!
Kto ma ja?
<laughs> Mi!
180 tysięcy.
Ja mam!
180.
Wow! Wreszcie coś zarobię.
Ja w dowolnej chwili mogę kupić te apartamenty?
Dawaj, dawaj kasę. Wyskakuj, ojciec, kasy.
Nie wiem, wydaje mi się, że musisz mieć wszystkie trzy pola, żebyś mógł kupować.
Wow, wydam ci, daj 200.
A ma wszystkie trzy pola i musisz być na tym polu jeszcze.
Dobra, 200. Masz 10.
Wszystkie tego koloru.
Dobra, zostaw sobie dychę.
20.
Zostaw sobie dychę.
A nie chcę, nie chcę.
No masz, zostaw. Masz, zostaw, kup sobie coś.
Nie, nie dawaj mi żadnych fory, nie. Później będziemy liczyć.
To teraz Piotrek chyba, tak?
A, jeszcze raz, bo dwie dwójki.
Tak.
I co tam?
To ile ja mam?
Ty babcia.
Tak?
260.
Dzieje się, dzieje.
A co to jest?
Chciałbyś.
<laughs> Oliwa za wszystkie jak miła.
Raz, dwa, szansa.
Szansa.
Sprzedajesz akcje, pobierz 1,5 miliona złotych.
1
Wow!
Wow.
milion?
To teraz ja.
Pół miliona.
Czekaj, jeszcze raz, ale
Nie, jeszcze raz, bo dwa razy.
No, już się śpieszy.
No, już mnie kantuje.
No, goniliście mnie.
Milion pojedyncy.
Ruch tracisz.
4.
4.
Jezus. 5.
<laughs> 9.
9.
Wiedziałem, że chciałeś iść.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No.
A czemu dwa razy
Wow!
Wow.
rzuca?
Bo jak wyrzuci tą samą liczbę, może drugi raz rzucać.
Słowiański park.
No ale dwa razy?
Ile?
Myślałam, że raz tylko.
To znaczy 5.
Nie, no dwa razy.
Przecież nie mamy dwóch kostek.
Aha.
To teraz ja.
Dzięki.
5. 4.
To są już...
9.
Jezu, no jak mam rzucić?
O.
11.
No.
Eee, co to?
O.
O 4 miliony.
Trak.
Ojej, żartujecie?
Wow.
Traktat królewski.
4 miliony.
500 tysięcy.
Idzie.
Jakie 500? Nie ma takiej opcji.
Proszę, proszę, proszę.
500 tysięcy, najdroższa ulica.
500 tysięcy, yeah.
Aha.
100.
No.
Wystarczy.
Milion.
Chcesz rozmienić się?
Nie, tu.
Nie mam, no.
O.
To ty dostajesz pół miliona?
O.
Dobra.
Mam.
Nie, zarobiła 500 tysięcy.
To rzucaj tu obok, a nie.
Ty rzucałeś?
Tak, tu gdzieś rzucaj.
Co mi się taka gra podoba? Wieliczka!
Mm.
Byliśmy. Wieliczkę kupujesz.
Dawaj.
Tomek właśnie kupił krupówki.
Ło.
1, 3, 4.
Ło.
To to.
Mm.
No.
Aleks!
Raz, dwa, trzy, cztery.
Pobudka!
No to chyba znowu
O.
Ojej.
Liza.
Yeah, 250 tysięcy.
250,
To już dwie osoby. Piotruś płacił. Teraz moja mamusia płaci.
200.
O, będzie płacone.
O.
Ktoś ma kartę.
Chyba do mnie.
No, przechodzisz na traktat.
To to.
Nie ja.
O, to...
500 tysięcy.
Jak 500? Skąd się 500?
500?
No.
Nie ty.
A nie, to Piotrek płaci.
Piotrek. 500 tysięcy. Chciałam powiedzieć, że mam już dwa apartamenty, także jak ktoś stanie u mnie, to zapłaci, bo się płaci podwójnie, 4 miliony i 3,5.
5. To ja sam tu. Tak? Raz, dwa, trzy. To tutaj będę. Nowa Huta.
Znowu Nowa Huta, kto ma tą
Ja mam.
Teraz życzę, żeby ktoś stanął u mnie.
kartę?
Kto ma buta?
Ja mam.
5.
A.
A co?
No nic, tak patrz.
2, 7.
Dzięki.
<laughs>
Jesteś blisko, wiesz, neuralgicznego punktu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Proszę, odpowiedź nie mogę.
Wiem.
sześć, siedem.
Teraz tutaj tak będzie ciekawe. Raz, dwa, trzy.
A to ja mogę teraz kupić,
I daj 10 euro.
A nie dziesiątek.
Max.
5 albo 7, żeby babcia wyrzuciła teraz.
A dobrze.
Max, to ja mogę teraz kupić.
Co?
Uwaga.
Przy okazji ci oddam.
Tak?
Tak, po jednym tam.
2.
2.
Dobra.
Jezus Maria. 4.
4.
Nie. Raz, dwa, trzy, cztery.
<laughs> Szuksa.
Szansa.
Ja to nieźle zarobię. 4 miliony i 3,5.
Niezapłacone podatki. Ściga cię urząd skarbowy. Idziesz do więzienia.
O. Przykro. Do więzienia.
To co, cofam się do więzienia?
No.
No tutaj idziesz.
A tam?
Tak, do środka.
O.
Uuu, a jak tam się wykupić teraz z tego więzienia?
No, pół miliona musi zapłacić.
A to muszę rundę przejść, tak?
Mhm.
Jedną.
2 minuty do końca gry.
Będę miał kostkę.
Nie, możesz pomiędzy ruchami coś budować.
Raz, dwa,
Łyż.
Tak?
trzy, cztery,
Tak.
A, to ja zabuduję.
pięć, sześć, siedem. Kogo to?
Ale się tutaj dzieje,
To ile? Tak.
Babcia.
naprawdę.
Ach.
Jest trochę kasy.
500 mam za każdy apartament, czyli dam ci pół.
Kończymy. Ustaliliśmy, że o 15 kończymy.
60.
Ja stoję u kogoś. Słowiański Narodowy, zielony.
Słowiański Narodowy.
500.
Ile?
520.
50.
Tak dużo?
560.
Tyle z żony zdzierasz.
Dobrze liczę?
Dobra, daj 500.
560, dobrze jest.
No masz.
Dobra, to już mogę liczyć kasę.
520.
Ale obstawione tam moje.
Jest.
A to jest cała trasa obstawiona.
<laughs> No, to już.
Dajemy, dajemy, dajemy.
Ja?
To teraz?
Ja.
Nie.
No to ostatnia runda.
No to...
A tu w środku jest dobra sumka, mamo.
4.
Gdybyś
Tak.
No!
Raz, dwa,
zgarnęła, to mogłabyś się
Teraz...
trzy, cztery.
pobudować.
Krupówki.
No.
Ile tam za krupówki mamy?
To gramy do zgarnięcia tej sumy ze środka.
Dlaczego? Było do innej
Babcia Krupówki.
Będzie
godziny.
Aleks się wyprzedzał.
ciekawie. <laughs> Nie? A co ty możesz full, tak? I chcesz kończyć?
Ile mama musi zapłacić?
Ja wszystko sprzedawałem.
Co?
Krupówki.
Tak?
Ja nic nie mam.
Że za gotówkę?
Krupówki Tomek ile, bo nie widzę.
No.
220 razy 2, mówi Max.
<laughs> Biznes zrobię.
440.
Jak ma się wszystkie karty.
500. Ojejku.
Mi lepiej jak już będziemy kończyć.
Możesz mi to rozmienić?
Na ile?
Ale teren niezabudowany tylko.
Po 10 tysięcy.
Teren niezabudowany, Tomek.
Tak.
To 50?
Daj mi 500 tysięcy i postaw kolejne
I zapodaj mi kostkę.
Mieliśmy kończyć już.
apartamenty.
2.
Na niebieskim kolejnym.
To wiem.
Się oderwać teraz nie mogę.
Ja zaraz stracę wszystko jeszcze.
O! <laughs> Ja parking zgarnę!
Co się dzieje? Co zgarniesz?
Zabieram wszystkie pieniądze. 5 piątkę mam.
To możesz się budować, mamo.
To możemy kończyć, powiedzieliśmy do zgarnięcia, to możemy kończyć.
5! No jest 15, koniec, koniec, oficjalnie.
Policz i możesz apartamenty stawiać.
To możesz jeszcze postawić coś na koniec.
To możesz mi dać jeszcze pół miliona.
O matko, ile kasy.
To kto nie ma terenu zabudowanego? Ja postawiałam jako pierwsza.
Ja nic nie mam.
To ile muszę na te apartamenty postawić?
<laughs> Ale masz full siana.
Ja mam już podwójne, co by się stało?
Te ile za te apartamenty mam płacić, Tomek?
Wow.
Po 1,5 miliona za jeden.
3, 4,5.
3 miliony.
Ale po co mama
4,5.
4,5.
wydaje, jak musi mama mieć pieniądze?
Jak po co pieniądze, jak mam kartę? To jak będziemy go
Ale no.
To kartę obracasz i tam pisze wartość kart.
Tu masz
Nie.
To absurd będzie.
wartość postoju. 1 milion.
To zastaw, a nie wartość karty.
To jak chcemy to robić?
No ale nie wiemy ile, jakby gra poszła dalej.
A ile za apartament się płaci?
No policzymy, kto ma najwięcej, ten wybudowanego i będziemy widzieć.
Po wartości karty.
Aha.
Chyba.
Jak?
Dobra, to liczymy. Ja mam 5 milionów 950 i takie karty, wybudowane apartamenty.
16.
Aleks, ile masz?
To ty, mamo, chyba wygrałaś na luzie, bo ty...
19 730.
Max, ile masz?
15, 615, 815, 916, 16
Prawie 14 z czymś.
O, to ja mam słabo.
tysięcy,
Ja mam 600.
600 tysięcy.
Tak.
16 tysięcy 40,
A w kartach to...
Milionów.
40, 40.
Milionów.
I karty.
I teraz karty.
To
Milion.
I tyle kart.
ty masz na drugie miejsce, a ty...
I jak te karty liczymy?
No z tyłu masz ten cenę.
No to zastaw, a nie wartość karty.
Milion. No ale kto kupi od ciebie za więcej?
Tyle.
A ja nie chcę sprzedawać.
No.
<laughs> O co ci chodzi?
No to nie dostajesz kasy za to.
No to ja mam tu. Milion, milion 700, 2 miliony.
300, 600,
Powiedzmy 3,
2 800,
3.
5, 6, niecałe.
400, 3 900, 4,
To niecałe 12 milionów w sumie mam, tak zaokrąglając.
A to ja mam tylko ten.
To i tak mam mało.
8.
Babcia pierwsza, ja drugi.
To się tak nie liczy, bo on nie ma żadnych kart,
To trzeci.
A Max trzeci?
który zbankrutował.
No.
Jak? Ale ma 19 milionów.
No Jezus, to dlatego tu jest, kto zbankrutuje.
No ja wiem, to jeszcze by trzeba było grać dalej. Dobrze, ale tata przegrał.
Ja przegrałem, ja mam najmniej.
Definitywnie.
Nie w kartach nie idzie.
Dobra, chować tu.
Ale fajnie było.
Góra.
Dobra.
Fajna zabawa.